Hej, siemanko, jak się macie? Rucham was w gacie. Będziemy dzisiaj grali w grę Abab w poszukiwaniu opium. Jak sama nazwa wskazuje, jest to gra stworzona dla słynnego autora treści w internecie Playboia Cartiego. Również, co wskazuje karykatura postaci, którą będziemy tutaj sterować. Jeszcze w to nie grałem, aczkolwiek już widzę, że będzie mi się to podobać, bo jest to platformówka, a wow, to było straszne, to może jednak jest horror. O czym może świadczyć między innymi tutaj wykorzystanie przerażających dźwięków znanych z innych horrorów. Wow, to wygląda nieco ciężko. Oink.
Nie!
O Jezu, to było strasznie straszne, muszę przyznać akurat. Zlękłem się lekko. To mnie chyba zabija, jak się nie mylę. I co mogę tu więcej powiedzieć? No, to była cała gra. <laughs> Zajęła mi 63,066 sekundy. Gratulacje, ukończyłeś grę. Dzięki, nie wiedziałem. Recenzja gry mi nie podchodzi. Może jak zagram dłużej. Ja pierdolę, debilowi to zajęło 7,8 godzin, a mi tylko 63 XD.